Kurwa, tylko jak to zapisać?
Kurwa, to się człowiek...
<laughs> Jak w Big Brotherze, nie?
Jak fakt, fakt, że nie ten, reporterowi.
<laughs> Na RedTube, kurwa.
Kurwa, jeden fakt, drugi Super Express. Do Dukatu dojdę. F C Bayern, Deutsche Meister.
Czekajcie się, pójdę wyleję tam.
Tracisz czas na takie głupoty?
Ku, akurat kurwa chujowe światło jest. Ja pierdolę.
Tracisz
Noż kurwa. Zrób to tam dalej.
pod leasingiem, pod leasing raty.
Leasing raty, sraty taty.
Wszystko kurwa przez Olicia. Mógł nie pierdolnąć przy tym w ostatniej minucie, to już mi blachę wszedł.
Głupek, nie?
No, pierdolony. Chwała mu za to.
Ty, tam na Majora chyba mieliśmy poczekać.
A.
<laughs> Czy coś.
Majer był z nami?
No, nie wiem, kiedy się do nas przykleił.
Samochody.